W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Radujcie się zawsze w Panu. Raz jeszcze powiadam, radujcie się, Pan jest blisko. Trzecia niedziela Adwentu, nazwana radosną właśnie z tego powodu, że są blisko już święta Bożego Narodzenia. Już niewiele dni zostaje tak naprawdę. Adwent jest w ogóle krótki. Przeżywamy ten czas rekolekcji adwentowych. Zawsze rekolekcje są czasem łaski dla wspólnoty parafialnej. Tę Najświętszą Ofiarę właśnie składam w intencji parafian, całej naszej wspólnoty, o wszystkie dary Ducha Świętego, o dobre przeżycie tych świąt, o jak największe otwarcie serca przed Panem Bogiem, który przychodzi.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść? Czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają czyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelia. A błogosławiony jest ten, który nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie: co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę.
Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. Lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Pańskie. Witam was, bracia i siostry, w tę niedzielę radosną, adwentową radością, bo wszystkie niedziele są radosne z powodu zmartwychwstania Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ale tu ta radość bliskości świąt i radość z tego, co Bóg w nas dokonuje, jest wielka i za nią dziękujemy Bogu. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe, powiedzcie małodusznym odwagi. Nie bójcie się, oto wasz Bóg przychodzi. No to najpierw trochę z teologii moralnej, bo w tym jestem trochę wykształcony. Małoduszność. Powiedzcie małodusznym. To jest taka wada, moralna wada, która polega na tym, że człowiek patrzy tylko na te rzeczy małe. Mówi, ja nie dam rady, ja nie potrafię, ja nie wyjdę z tego nałogu. Za słaby jestem. To jest małoduszność. Patrzenie na to, co najmniejsze, najsłabsze, a nie patrzenie na wielkie sprawy Boże, o których w tych rekolekcjach szczególnie mówię z natchnienia Bożego, jak myślę. Dlatego przeciwieństwem tej wady małoduszności jest cnota piękna, o której mało się może mówi, wielkoduszność. Nastawienie na wielkie sprawy. Nie dlatego, że ja je odnajduję w sobie, ale że one są wielkie, bo Bóg działa. Oto Pan przychodzi. Powiedzcie małodusznym, nie bójcie się, odwagi. Bóg przychodzi. W Nim połóżcie nadzieję. W Niego uwierzcie. To wtedy wszystko w waszym życiu się przemieni. Wielkie dzieła Boga we wszechświecie. Od tylu miliardów już lat ten wszechświat trwa, stworzony przez Boga. Wielkie dzieła Boże w Kościele.
2000 lat historii Kościoła, różne zawirowania, błędy, słabości. A nie patrzmy na to tylko, bo to małoduszność. Patrzmy na to, co wielkiego w Kościele, na tych wszystkich wielkich świętych, na te wielkie dzieła, na to, ten wkład w historię, w cywilizację ludzkości Kościoła. Wielkie rzeczy nam Pan uczynił. No i wreszcie na dzisiejszy dzień ten temat. Wielkie rzeczy Boga w człowieku, w każdym z nas. Wielkie Boże rzeczy. Jak myślimy o wcieleniu, to przecież dobrze myślimy, że ten współistotny Ojcu, zrodzony przez Ojca, istniejący w wieczności, przychodzi jako Syn Boży i staje się człowiekiem. I do świąt Bożego Narodzenia się przygotowujemy. I to widzimy i z tego się cieszymy, że Chrystus między nami, że jest Emanuelem, że przyszedł nam na ratunek i że nas zbawił. Ale czasami umyka nam to, po co to wszystko było. Po co? Po to Bóg stał się człowiekiem, mówią święci, żeby człowiek stał się Bogiem. Przebóstwiony został. To po to jest właśnie. I ta druga część prawdy nie może nam umknąć. Stał się człowiekiem, wcielił się po to, żeby każdy z nas mógł się wbóstwić. To taki neologizm, takie wydumane słowo, ale o to chodzi, wbóstwić, przebóstwić, żeby był przebóstwiony nie mocą swoją, ale mocą tego Słowa przedwiecznego, które stało się ciałem. Wielkie rzeczy Bóg czyni w człowieku. Dzisiaj w Ewangelii Chrystus odpowiada na pytanie Jana Chrzciciela, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy innego mamy oczekiwać. To pytanie nie było chyba wątpliwościami samego Jana Chrzciciela. On wskazał na Jezusa, a teraz w więzieniu chce uczniom jeszcze raz udowodnić, że to Jezus jest prawdziwym Mesjaszem, żeby on jakby odwołał się do pewnych mesjańskich znaków. I Jezus się odwołuje. Idźcie, oznajmijcie Janowi to, co słyszycie, na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. Jezus powołuje się na te znaki mesjańskie, że one się na nim spełniają.
I tak jest działanie Chrystusa w Kościele, w naszych sercach. To się dokonuje, zwłaszcza w czasie rekolekcji, który jest, jak ksiądz proboszcz nam tu przypomniał, czas szczególnej łaski. To w tym wymiarze to wszystko się spełnia przez Mesjasza, Syna Bożego, Syna Maryi, Boga człowieka. W wymiarze duchowym. Naprawdę tak jest. Ja jestem tego świadkiem, prowadząc od wielu lat rekolekcje, że niewidomi wzrok odzyskują. W sensie duchowym. To jest też wielki cud. On nie widział tego, on gubił się, poplątał swoje życie jakoś. Nagle wszystko mu jakoś zajaśniało. Zrozumiał. Chromi chodzą. W sensie duchowym. Tak trudno człowiekowi wyjść do drugiego człowieka. Chociaż ma dobre nogi, nie potrzebuje laseczki. To są te trudne drogi. I taki duchowo chromy człowiek, że nie potrafi pójść, a może ci w czymś pomóc, bracie, siostro. Chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni. Czy tego nie ma w czasie rekolekcji? Ilu trędowatych na duszy tu odzyskało już łaskę, czystość serca. Niewidomi wzrok odzyskują. Głusi słyszą. To też się dokonuje. I przejrzenie na oczy, i usłyszenie. Tyle razy człowiek chodzi do kościoła i słyszy. Tyle razy słyszeliśmy jakąś Ewangelię. Nagle coś do mnie dotarło. I to są te wielkie dzieła Boga w człowieku. Umarli zmartwychwstają. Tak, umarli na duchu. Wskrzeszeni mocą Bożą, przez łaskę Bożą. To są te cuda, które dokonują się wśród nas. Ubogim głosi się Ewangelię, zbawczą nowinę. To trwa w Kościele. To jest ten nieustający cud ewangelizacji ludzi, narodów, całej cywilizacji przez Ewangelię. To jest to trudne Boże dzieło, które się musi zacząć od mojego, od Twojego serca. Ale żeby to było także znakiem dla innych.
Bo przecież nikt z nas nie żyje dla siebie i nie umiera dla siebie, jak często słyszymy, zwłaszcza na pogrzebach. Nie dla siebie, nie ku sobie, ale dla innych, żeby być znakiem dla innych. I dlatego jest nam potrzebna wiara i łaska, i usynowienie Boże, i Eucharystia. Nie tylko, żebyśmy sami byli uświęceni, żebyśmy byli wielkimi w Królestwie Niebieskim, żeby On wzrastał w nas, Chrystus, żeby w nas wzrastał. To o to chodzi. Ale i o to, żeby ten Chrystus, wzrastając w nas, mógł przemówić do innych ludzi, być znakiem dla innych. Przez wiarę naszą, przez miłość, przez nadzieję to się właśnie staje. Zobaczmy, jak to jest, że wiara, nadzieja, miłość nobilitują człowieka, wynoszą człowieka wzwyż. To jest ta wielkość, że ja się czuję dzieckiem Bożym i zobowiązany jestem i staram się zrozumieć, że mam żyć jak dziecko Boże, mam mówić jak dziecko Boże, mam czuć jak dziecko Boże, mam troszczyć się o innych jak dziecko Boże. To wielkie już zrozumienie. Żebyśmy tak łaskę zrozumieli, że ona nas wywyższa, że ona daje nam nową moc. Ale warto jest też zrozumieć i popatrzeć, że brak wiary, wyzbycie się Boga, brak nadziei, brak miłości, jedno z drugim zresztą jest jakoś związane, to jest ta nędza nasza. To nie wynosi człowieka. Odszedł od Boga. Ale to jego sprawa, mówią ludzie. A widzisz, co się z nim dzieje? Przecież on nie poszedł, to piękne, coraz szlachetniejsze życie. Zobacz, w co on idzie. W rozpacz, depresję, tak. Agresję. Taka złość na wszystkich. Zabiłbym, a nieraz zabija nawet. Zobacz, do czego prowadzi niewiara. Zobacz, do czego prowadzi brak miłości. Jakie to upodlenie człowieka, jakie poniżenie człowieka. Jakie dno. I potem wszystko już. Całe życie tylko skupione na przyjemnościach jakichś. Z dnia na dzień żyje, bez zastanawiania się, po co ja żyję, dla kogo ja żyję, jakie nadzieje we mnie złożył Bóg.
Czego by Bóg chciał w moim życiu. To Bóg mnie wywyższa, to Bóg mnie prowadzi do wielkich rzeczy. Pójść za tym, to jest właśnie nawracanie się, to jest właśnie zbawienie, to jest właśnie rośnięcie Jezusa w nas. I w tym my uczestniczymy, to przeżywamy. Wielkość i małość człowieka. Ja nie wiem, czy tu w Kostowcu nie zrodziła się nowa książka dzisiaj między 3 a 4 nad ranem, bo wtedy przychodzi natchnienie. Myślałem o tym, co ja powiem dzisiaj. No i właśnie to mi przyszło tak do głowy. Ta wielkość człowieka przez Boga, w Bogu, przez łaskę. I ta małość. I to wszystko, co my tracimy, odchodząc od Pana Boga. Ale my wierzący, my, którzy przyznajemy się do Chrystusa, musimy zadbać, żeby to wszystko, co jest w nas, modlitwa, przeżycia religijne, uczestniczenie we mszy świętej, wiara, nadzieja, miłość, żeby były autentyczne, prawdziwe, głębokie, z łaski Bożej, z działania Bożego. Bo to marna wiara, która nie objawia się na zewnątrz. To marna wiara, która się nie rozwija. To marna miłość, która tylko o sobie myśli, siebie by tylko chciała połubić, a nie wychodzi ku innym. To marna nadzieja, jeśli ja się jej schwyciłem jak kotwicy i mam, ja się uratowałem, a inni? I dlatego tu jest to rozszerzenie naszego serca przez łaskę, ta wielkość nasza. Tak nas Bóg dźwiga z dołu, z grzechu, aż do wyżyn świętości. Większy niż Jan Chrzciciel nie powstał między narodzonymi z niewiast. Zobacz, jakie wyżyny. Popatrz na wszystkich świętych. Zobacz tę metę i zobacz ten temat właśnie, który do mnie tak przemówił. Wielkość i nędza człowieka. I w jakim kierunku ty chcesz iść? W jakim kierunku? I w jakim kierunku Bóg ci daje światło, żeby iść w Kościele i przez Kościół. Chyba wiecie, że program duszpasterski na ten nowy rok liturgiczny to jest nie tylko uczniowie, ale misjonarze. To jest program. Właśnie program rozwoju, wzrostu. A naprawdę nie ma nic radośniejszego, jak wzrastać, jak właśnie potężnieć duchowo, jak służyć innym. Nie tylko koło siebie się kręcić, bo to marna sprawa i marna pobożność. Uczniowie Jezusa.
Nie tak się nauczyliście Chrystusa, mówi święty Paweł do swoich współwyznawców. Jeszcze za mało się nauczyliście Chrystusa. Może Go jeszcze nie zrozumieliście, Jego nauki. Nie tak się, musicie się lepiej nauczyć, mądrzej zrozumieć tę naukę Bożą i przyjąć ją w swoim sercu i dzielić się potem tym z innymi. I to jest program duszpasterski. Uczniowie, ja się muszę ciągle uczyć. Jestem w szkole Bożej. W Grodzisku mam takie spotkania wieczorne. Właśnie ta Ewangelia, która staje się podstawą do uczenia się chrześcijaństwa. Muszę się uczyć. Muszę wzrastać. Jestem uczniem. Uczniowie Jezusa. Apostołowie przecież tak mówili. Nauczycielu, mistrzu do Jezusa. On jest nauczycielem nas wszystkich. Najlepszym nauczycielem. Najlepszym mistrzem. Mistrzu, daj nam łaskę wzrostu. Otwórz nasze oczy. Poucz nas w tym, co najgłębsze. To tak się mamy modlić, tak czuć, tak przeżywać i tak owocować, żeby to życie nasze duchowe było pożywne, podzielne też dla innych, żebyśmy byli uczniami, dobrymi uczniami Pana Jezusa. Ale program mówi, nie tylko uczniowie. Misjonarze, ci, którzy przekazują to innym, ci, którzy troszczą się o innych. To nie tylko ci wielcy misjonarze, których znamy z historii Kościoła, nie tylko ci wspaniali misjonarze, misjonarki, których teraz niektórych znamy. Mój przyjaciel jest w Środkowej Republice Afryki, młody kapłan, uczy się języka tamtego narodu, był w Kamerunie, teraz przeniesiony. To nie tylko tamta misja, ale ta, która jest na całym świecie. Do wszystkich chrześcijan mówi Duch Święty: idźcie, nauczajcie wszystkie narody. Wszyscy jesteśmy posłani, wszyscy mamy misję. Nie tam w Kamerunie, nie tam gdzieś. Tu w Kostowcu, tu w tej parafii, tu w tej wspólnocie zakonnej, tu w tej wspólnocie parafialnej, tu w tej rodzinie. Ja mam misję. I tu człowiek rośnie albo maleje, jak nie dorasta do Bożych wezwań. I tu jest ta wielka radość. Wielka radość rośnięcia, dzielenia się. Znacie to? Myślę, że tak. Wielka radość rośnięcia, Dzielenia się. No ale trzeba zaczynać od szkoły. Trzeba zaczynać od książki. I tu już jestem w tym temacie, którym zakończę. Książki czekają jeszcze. Jeszcze są na zapleczu, bo niektórzy nie mogą znaleźć. Tam są te książki. Wielkie dzieła Boże i ta książka, że Chrystus prowadzi do pełni i tam jeszcze inne. Jakby zabrakło, to ci, co by chcieli, to by znaleźli mnie w Grodzisku i książki. I tak było. W Nadarzynie zabrakło książek, przyjechali. W Milanówku kiedyś zabrakło książek, przyjechali. Książka. Bo przecież masz być uczennicą, masz być uczniem. A co to za uczeń bez książki? To jak żołnierz bez karabinu. To jak wędkarz bez wędki. I co złapie? Nic nie złapie. Dlatego do księgi mamy wracać i z księgą żyć. Najpierw księga Pisma Świętego. Gdyby w jakimś domu nie było Ewangelii chociaż, Nowego Testamentu, no to wstyd, to hańba. Choćbyś miał willę taką, jak, no nie wiem, jak prezydent, jak ktoś ogromny, a nie masz Biblii, to to jest lepianka jakiegoś prymitywu, ten twój piękny pałac. Bo ty nie otworzyłeś się na te wielkie treści. Musi być Biblia. No i nie wyobrażam sobie domu na poziomie, gdzie nie będzie jakiejś biblioteczki z książkami. Ja znam takie domy w różnych miejscach, wchodzę do nich, to cała ściana jest książek. I zawsze można wziąć do ręki i przeczytać. Nie wszystko od razu, ale wziąć chociaż fragment. I te cudne powroty do książek. Już mi się wydawało, że tę książkę przeczytałem, odłożyłem. Za jakiś czas ją biorę, na nowo ją czytam. Och, jaka to wspaniała książka. Zobaczcie, jakie to radości. W niedzielę radości o tym wam mówię. Ja, który od początku, no miałem szczęście, że miałem dobrych nauczycieli. Moja chrzestna była kierowniczką szkoły tu w Adamowiźnie, Mieciu, tu jest biblioteka, radziła mi, co wybierać. I dzięki temu ja poznałem wielkie, wielkie tytuły wielkiej europejskiej literatury. Dzięki temu ja poznałem cudowną prozę Marii Rodziewiczównej. Weź, Mieciu, przeczytaj. Nauczyła mnie szkoła, nauczyli mnie nauczyciele czytania. I potem to poszło. Te wielkie dzieła, bez których no byliśmy ubodzy, nędzni, naprawdę prymitywni.
Autobiografia Gandhiego, Mahatma Gandhi. Człowiek z innej kultury. Ale pamiętam, jak w seminarium tę grubą taką książkę przed subdiakonatem żeśmy czytali, bo tam się składało ślubowanie czystości. A właśnie Mahatma Gandhi mówił o czystości, o tym panowaniu nad zmysłami, nad ciałem, o wolności, o tym, żeby przemocą w życiu nie działać. Piękne rzeczy. Exupéry'ego książki. Piękne rzeczy. Taka książka, która mi bardzo dużo dała. Lui et moi. On i ja. Napisała ją kobieta ze świata artystycznego, baletnica, ale i mistyczka jednocześnie. On i ja, Bóg i ja. I wprowadziła mnie w te sprawy. Książki Daniela Ange, teologa takiego francuskiego, pracującego z młodzieżą. Ileż to mi dało radości! Dlatego i wam, żegnając się z wami, życzę tej radości czytania Pisma Świętego, czytania Biblii, wzrastania w wierze, w nadziei i miłości i czytania także różnych ludzkich rzeczy, książek ludzkich, które pomagają i wspierają nas w tym dążeniu do Boga, żeby nasze dążenia wszystkie nie były tylko przyziemne, żebyśmy nie zaryli w tym, co ziemskie, żebyśmy nie byli małoduszni, ale żebyśmy otwarli się na prawdziwą wielkość, która jest w Bogu, objawiona w Jezusie Chrystusie. Amen. Przez najświętsze tajemnice naszego odkupienia, władzą otrzymaną od Stolicy Apostolskiej, udzielam wam odpustu zupełnego i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Idźcie w pokoju Chrystusa.